Yy, naszym gościem jest dzisiaj, no przedstawiać chyba nie trzeba, tak?
Tak, Jan Majami Fabiańczyk, trzeba się zawsze przedstawiać, bo jest się kurwa grzecznym, jest się grzecznym kulturalnym.
No to jest podstawa, to ja też z domu wyniosłem takie rzeczy.
Tak, tak, tak.
Yy, dziękujemy za zaproszenie.
To wynosimy zawsze z domu.
Super się, się było dzisiaj właśnie zobaczyć i no mam nadzieję, że uda nam się parę konstruktywnych rzeczy tu ustalić. Tak pokrótce, nie będę męczył, bo
Jesteś optymistą, dobrze, ale być może coś nam się uda ustalić tutaj.
tak, yy, tak nie, nie chcę męczyć, ale tak byś powiedział, jak to się w sumie zaczęło, że akurat yy, ciebie zwerbowali jako tego przykrywkowca, tak, do pracy operacyjnej, żeby tutaj grupy przestępcze warszawskie od środka jakby tutaj może rozpracowywać czy dostarczyć jakichś informacji.
Ja...
Jakie cechy charakteru taka osoba musi mieć, która w ten sposób pracuje.
Przemku, źle trafiłeś, bo ja małomówny jestem, więc możemy pomilczeć, więc możemy pomilczeć kilka minut yy, w odpowiedzi na twoje pytania, ale yy, mówiąc poważnie, yy, przede wszystkim człowiek musi być inteligentny, mieć umysł analityczny, yy, być trochę kameleonem, umieć przewidywać i nie bać się.
Wszystko przed nami.
Strach jest najgorszy w tym wszystkim. No i oczywiście pewność siebie. Jeżeli nie masz pewności siebie, nic nie zrobisz.
Czyli jeżeli gdzieś ta pewność siebie ucieka, to momentalnie tak to wyczuwają te osoby, tak, z którymi jesteś gdzieś przebywasz.
Tak, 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 tak.
Okay.
Tracisz pewność siebie, jesteś niepewny i w tym momencie, i w tym momencie każdy myśli, dlaczego zachowałeś się tak, a nie inaczej.
Aha, już jest jakaś taka rozkminka. Mhm, rozumiem, tak.
Tak, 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 wiesz.
Że gościa trzeba przyświetlić, kto to jest, tak, to, to.
To, to co robisz, to, co, to, co robisz, to, co robisz, musisz robić z taką pewnością, wiesz, z przekonaniem, tak, robię to i już.
Z przekonaniem. Mhm. No dobra. Operator daje radę, to my też dajemy. Yy, chciałem ci za...
No, operator jest najważniejszy.
Tak, chciałem tak może płynnie przejść do takiej yy, może ewolucji przestępców. Czy byś się zgodził z takim stwierdzeniem, że, że teraz te takie cięższe przestępstwa, czy przestępczość się przeniosła do w dziedzinę takiej właśnie gospodarki, że to jest właśnie przestępstwa, to są gospodarcze, czy prywatne, a że w latach dziewięćdziesiątych na przykład tego nie było? Czy, czy też wtedy działały osoby, które takie przestępstwa gospodarcze popełniały?
Nie, nie, to jest, wiesz co, może yy, inaczej się to nazywało, inna jest skala tych przestępstw, ale przez cały czas działało to na różnych płaszczyznach. Na płaszczyznach gospodarczych, yy, na płaszczyznach typowo przestępczych. Yy, nie na darmo zlikwidowali w pewnym momencie yy, P G, czyli Wydział Przestępczości Gospodarczej, to zlikwidowano.
Mhm. Mhm.
Myślę, że miało to jakiś cel, żeby zlikwidować to P G. Yy, poza tym ta era tych białych kołnierzyków, przestępczości takiej stricte gospodarczej, vatowskiej i tych mafii państwowych, to też już teraz, wiesz co, przeszło to już do, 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 do historii, bo zobacz z perspektywy teraz czasów, znowu wraca przestępczość taka naprawdę, zorganizowana przestępczość yy, która była w latach dziewięćdziesiątych. Kantory, bankomaty.
Mhm. Mhm.
Yy, znowu było, był okres działania na tak zwanego policjanta.
Mhm.
Czyli wiesz, no wszystko to jest taka sinusoida, czyli, czyli, czyli wszystko teraz wraca do lat dziewięćdziesiątych.
Ale powiedz mi, czy to nie jest jednak tak, że <clears throat> może mi zaprzeczysz, tak? Ale czy ogólnie taki postęp technologiczny, to że teraz to każdy telefonem może nagrać, tak? Jakieś zdarzenie, jakąś bójkę, czy jakieś, jakieś zdarzenie kryminalne, że na każdym skrzyżowaniu kamera, przy sklepie kamera, yy, czy to jakoś jednak nie ułatwia policji pracy? Czy...
Ułatwia, yy, przepraszam, się przerywam, ale właśnie jedna z grup przestępczych padła przez kamery, które są w bankomatach.
Mhm. Aha, no właśnie.
Każdy bankomat ma kamerę, wiesz, i nie każdy z przestępców o tym wie, szczególnie ten, który opuścił niedawno zakład karny.
Aha. Mhm.
On nie zna tej technologii. Na pewno ta, ten monitoring jest świetny, ale właśnie to, że nie tylko monitoring miejski, ale monitoring sklepów, yy, wszelkiego rodzaju zakładów, yy, jakichś tam usługowych, kamery właśnie, banki, kamery z, yy, z bankomatów.
Mhm. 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 Mhm.
To bardzo ułatwia, to bardzo pomaga, bo yy, w każdej chwili można ten monitoring w jakiś sposób otworzyć, odtworzyć, o ile ktoś z ludzi yy, obsługujących ten monitoring nie przestraszy się, bo też są takie sytuacje, że wykasowują to, albo mówią, że akurat monitoring w danym momencie nie, nie działał, ale to bardzo ułatwia pracę policji, naprawdę.
Mhm. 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 Mhm.
Nie tylko my ten monitoring miejski, ale trzeba pamiętać, że kamery są wszechobecne. Naprawdę. I te kamery właśnie w telefonach, ponieważ dużo zdarzeń jest takich nagrywanych, gdzie nikt nawet nie wie, że, te, że ktoś tam się z ukrycia nawet nagrywa tym telefonem komórkowym.
Mhm. Mhm.
Kiedyś tego nie było. Kiedyś musieliśmy bazować jednak na... I ta technologia aż tak nam nie pomagała, jak pomaga teraz.
Mhm. No właśnie teraz, tak jak na przykład widzieliśmy, nie wiem, w filmie Ekstradycja, jak były wymuszane haracze na, na starówce, tak? No, no, no dzisiaj mi się to wydaje po prostu nieprawdopodobne, że wchodzi trzech jakichś, tak?
Tak, tak, tak. Agencja, agencja Escort.
I robią gdzieś tam rozpierduchę w środku i od dzisiaj tam płacicie tyle. Jest w ogóle no, no jakiś science fiction dzisiaj by się to wydawało, tak?
Ja wiem, teraz w tej, w tej chwili to jest jakiś science fiction, że w ogóle można było tak haraczować i wchodzić do ludzi, zastraszać ich, to mówić.
Tak, to, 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 to. Mhm.
Ludzie byli przestraszeni, więc tego nie zgłaszali. Nie było tej technologii właśnie.
No właśnie tak. Mhm.
Ludzie, wtedy opieraliśmy się tylko na zeznaniach krzywdzonych lub świadków.
Mhm. Mhm.
Nie chciano bardzo zeznawać.
Mhm.
W pewnym momencie poszło to już tak yy, mocno, że, że ponieważ jeżeli masz haracz płacić, a jeżeli masz oddawać wszystko, co zarobisz, wiesz, tak ta granica zostaje przełamana.
Mhm. Mhm.
Ludzie zaczęli, to, to, to zaczęło pękać, yy, więc ta tama zaczęła pękać, no i dało się to rozpracować.
Jakbyśmy tak jeszcze przy tej technologii się zatrzymali, to tak domyślam się, że zupełnie inaczej, no pamiętam zresztą to, tak? Na przykład chociażby wyglądały kradzieże aut kiedyś, tak? No dzisiaj to w ogóle nie wygląda jak kradzież, a ten złodziej nie wygląda jak złodziej, prawda? Bo to jest normalnie ubrany człowiek i on gdzieś tam pstryk telefonem, tak? Samochody to są takie jeżdżące komputery dzisiaj. I tak naprawdę No, ktoś z boku patrzący tak nawet nie widzi, że mogło dojść do kradzieży.
No oczywiście.
I, i tutaj jak, jak, jak się zmieniła jakby praca operacyjna teraz policji, tak?
Wiesz,
Po tym.
właśnie, właśnie pod tym względem praca operacyjna jest dużo trudniejsza.
Mhm. Mhm.
Praca operacyjna jest dużo cięższa, ponieważ, tak jak powiedziałeś, ci złodzieje teraz nie wyglądają jak złodzieje, to jest biznesmen podchodzący z walizeczką do auta, otwierający swoje auto. Nikt tak naprawdę nie jest w stanie zauważyć, że nastąpiła kradzież tego pojazdu.
Tak. Tak. Mhm.
Yy... Kiedyś, no, łamak, rozumiesz, i, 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 i kilka tam pomysłów na, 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 na połączenie przewodów i auto odjeżdżało, każde auto.
Mhm. Mhm.
No jeżeli tam były jakieś późniejsze zabezpieczenia typu karta czy coś takiego, troszeczkę było się można napracować.
Mhm.
Teraz nie. Teraz, teraz właśnie wszystko opiera się tylko i wyłącznie na pracy operacyjnej. Trzeba ustalić te grupy, które kradną te auta, trzeba ustalić y, poszczególnych y, żołnierzy, poszczególnych, poszczególnych członków tych grup, kto czym się zajmuje, y, ale też i y, ustalić technologię. Naprawdę, to bo wiesz, to jest, to jest, to jest technologia, która powoduje, że te auta są otwierane i później można tym autem odjeżdżać.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo trudne. Więc tutaj praca operacyjna, tutaj policjanci operacyjni mają teraz dużo trudniej niż, niż było to w dawnych czasach.
No właśnie, właśnie o to chodzi, nie? Tak, tak, tak też mam takie właśnie spostrzeżenia. A jak jesteśmy jeszcze przy, przy samochodach, no bo jesteś, tak jak już tu wcześniej rozmawialiśmy, takim rodowitym warszawiakiem, już tam obserwujesz zmiany w życiu miasta, powiedzmy, na przestrzeni tam ostatnich dwudziestu do trzydziestu lat. Co sądzisz o taką agresji, o takiej agresji za kierownicą? Czy to teraz jest tego więcej, bo, bo się tego ogląda mnóstwo, tak? I co gorsza, widzę takie reakcje u kierowców, którzy na przykład no, sami coś popełnili, jakieś wykroczenie, no typowy przykład, tak? Do skręcania jest jeden pas, a na cwaniaka ktoś jedzie pasem dla jadących prosto i gdzieś tam się zawija dopiero, tak? No, a, a tutaj buntują się ci, co musieli trzy kolejki światła obstać, prawda? I go tam strąbiają i też się zdarza, że, że, że jest wysiadanie i jakieś tam tłumaczenie sobie, tak?
No i źle trafiłeś.
I...
Bo jestem, jestem typowym agresorem ulicznym.
Aha.
<laughs> Ale nie dlatego, że ja łamię y, te przepisy, tylko strasznie mnie denerwuje właśnie to.
Tak? Mhm. Czy ciebie irytuje taka flegmatyczna jazda, tak?
Irytują się kierowcy. Nie tylko flegmatyczni, ale irytują właśnie ci kierowcy zajeżdżający drogę, wbijający się z trzeciego pasa, bo zawsze idzie to płynnie, ale właśnie to powoduje ci zjeżdżający z trzeciego pasa.
Tak. Okej. Mhm. Okej, ale mi chodzi o co innego. Czy jak ty sam wiesz, że masz coś na sumieniu, no bo dobra, no każdy tam jednym kołem tą linię ciągłą zahaczył.
Nie, ja zawsze, ja, ale zawsze przepraszam.
Tak, tak, no awaryjny na chwilę jadę dalej, tak, tak.
Za, awaryjne, rączka, zawsze, zawsze, zawsze przepraszam.
Ale tu mi chodzi o to, że ten człowiek, który teoretycznie ma coś na sumieniu, się jeszcze agresywnie zachowuje. To jest takie, to, to, to jest właśnie.
Yy, ale to tak jest. Tak jest. Mam nie jeden raz takie sytuacje, ponieważ do, biur, do biura muszę przejechać pięćdziesiąt cztery kilometry do Piaseczna.
Czy... Mhm. Mhm.
Z Warszawy jeżdżę S osiem.
pięćdziesiąt cztery do Piasecznej?
Tak, stąd jest do Piaseczna pięćdziesiąt cztery kilometry.
A, bo na Bródnie jesteśmy. Okej, bo ja tak kurde.
Tak, tak. Jesteśmy na Bródnie, jesteśmy, jesteśmy na Bródnie.
<laughs> Tak, tak, jest pomyliłem, tak.
Stąd spod domu do biura do Piaseczna mam pięćdziesiąt cztery kilometry.
No, tak.
Jeżdżę najczęściej S osiem.
Mhm.
S osiem rano, czyli trasa toruńska.
Mhm.
Jest naprawdę tragiczna, jest zawsze zakorkowana i właśnie często jestem albo świadkiem, yy, albo też mam do czynienia właśnie z takimi kierowcami, którzy popełniając te, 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 te może wykroczenia, ale też wiesz, wykazują tą agresję, yy, no sami sobie później, mimo tego, że wiedzą, mają wiedzę o tym, że gdzieś tam zajechali, wjechali na chama, coś takiego, jeszcze są agresywni, no ale to zawsze najczęściej...
Mhm. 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 I yy, tak reagują na klakson też, nie? Kurczę, jakąś miał, nie? Tam nie trąbić, tak, to, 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 to jest...
Tak, tak, ale to wiesz, zawsze nacinają, bo, bo to znaczy, no, zawsze, zawsze jednak wygrywam z nimi, bo jestem bardziej inteligentny niż oni.
Mhm. No tak, tak, psycholog...
Siłą spokoju wygrywam.
tak, psychologią można dużo na, na, nadrobić.
Wygrywam siłą spokoju, tak, tak, wygrywam siłą spokoju.
No ja też, też w jakiejś książce przeczytałem, że taki wybuch adrenaliny to jest trzydzieści sekund, minutę, że ktoś chce głowę urwać, ale potem generalnie jak te emocje siadają i już ktoś zaczyna myśleć i już jest, już jest tak.
Znaczy ja poza tym jeszcze mam, jestem, mam bogate słownictwo.
Mhm. Tak.
Poza tym też nie.
A i, a i nie tracisz pew- i pewności siebie.
<laughs> Nie tracę pewności siebie na bogate słownictwo.
Tracisz.
<laughs>
No tak, no ale to, to coś, no tak, no to, to, to jednak działa.
No tak. A to jest bardzo ważne.
To, to działa.
To działa.
No, a jak jeszcze byśmy tak na chwilę wrócili do przestępców, bo to jest taka rzecz, pewnie mi przyznasz rację, czy je, i też z własnych obserwacji, czy coś takiego mm, zauważyłeś, że czasami ci ludzie mają taką podwójną, potrójną osobowość, że tu są na przykład no, bezwzględnymi przestępcami, którzy potrafią no, tutaj no, komuś zrobić nawet powiedzmy krzywdę, tak? Czy, czy... Natomiast gdzieś tam w życiu prywatnym są super ojcami, super mężami, dla kogoś są sympatycznym sąsiadem, prawda? Dla kogoś tam są jakimś tam, nie wiem, kolegą z, z, z parku, z którym się fajnie rozmawia, tak?
Najczęściej, najczęściej, naj, często też rodzina nas nie podejrzewa, czym się zajmuje.
I... Aha, no właśnie.
Także
Czyli, że oni potrafią tak w kilka jakby wchodzić takich, w zależności od kontekstu sytuacji.
oczywiście, oczywiście wraca się do, wraca, wraca do domu jak urzędnik z banku, czy tam urzędnik, powiedzmy, z banku, nie zawsze powiedziałem o bankach, ale wraca do domu jak urzędnik i tak naprawdę sąsiedzi nie wiedzą się czym, no bardzo grzeczny, usłużny jeszcze, zawsze pomoże, pomoże oczywiście.
Mhm. Tak, no jakaś y, babcia z parteru mówi, że wczoraj cukier pożyczałam.
Tak, tak, tak.
Zawsze mówił dzień dobry, tam, tam, tak, tak, tak.
Dzień dobry, albo wreszcie pomógł mi ostatnio wnosić zakupy.
Jeszcze mi wnosił po schodach, tak.
Tak, oczywiście, tak, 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 tak to, to jest bardzo często, ale dlatego, że wiesz, yy, dzisiejsi, dzisiejsi przestępcy, kiedyś tak może do końca nie było, ale później to właśnie ewoluowało niesamowicie i ci późniejsi przestępcy właśnie starali się, żeby tam, gdzie mieszkają, chociaż wiesz, zawsze się mówiło, że złodziej nigdy nie kradnie swojej dzielni, no nie, to było od początku tak, że mogło, mogły być drzwi otwarte i okna i wiadomo, że swój nie wszedł do, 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 do domu ze swojej dzielni.
No to jest niesamowite, nie? To, to... Mhm. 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 Mhm.
Ale właśnie ci, ci, ci przestępcy potrafili ukrywać to, że byli przestępcami zawsze. Grzecznie, jak już była rodzina, no to zawsze wiesz, dzieci, żona i...
Mhm. No ja kiedyś zdębiałem, powiem ci szczerze, jak oglądałem w telewizji film z zatrzymania jakiegoś przestępcy, no i wiadomo, no tak jak to się odbywa, tam krzyki, tak, policji i, i, no i potężny mężczyzna, tam nie wiem, sto dwadzieścia kilo leży gdzieś tam na podłodze, a na drzwiach wejściowych kredą K plus M plus B. No kurczę, no powiem ci, że taki dysonans jakiś to, to
Kradnę, morduję, biję.
A, to może tak, ale... <laughs> No dobra, a jakbyśmy tak teraz, o, trochę na twoje poletko zeszli. Eee, co ty sądzisz yy, o zagospodarowaniu, no bo nie oszukujmy się, policjant to jest taki zawód, że mężczyzna jeszcze w sile wieku, no często młody nawet, tak, już, już przechodzi na tą emeryturę i w jaki sposób go się powinno zagospodarowywać takiego człowieka uzależnionego od adrenaliny, od takiego działania pod presją, tak, że, że on no nie odnajdzie się w życiu jak taki Szary Kowalski, prawda? No, no tutaj, a, a może można jakoś w bardzo pożyteczny sposób to jego doświadczenie wieloletnie wykorzystać, prawda? On może dalej gdzieś tam służyć społeczeństwu, powiedzmy.
Wiesz co, yy, piętą achillesową polskiej policji są szkolenia, czy, a przede wszystkim brak szkoleń.
Mhm. Mhm.
Brak szkoleń. Tych policjantów nie ma kto szkolić.
Mhm.
Yy, ci policjanci tak naprawdę yy, są rzucani na głęboką wodę bez żadnego przeszkolenia. Szkolenie w policji trwa cztery sześć tygodni. Ten policjant yy, szkoli się od wykładowców, którzy też tak za bardzo, nie oszukujmy się, nigdy nie byli na ulicy albo nie mieli do czynienia z gangusami, jak kiedyś może ktoś powiedział, gangusa to sobie w telewizji zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Yy, I tych policjantów powinno się właśnie zagospodarować do tych szkoleń, do tego, żeby rozmawiali z tymi policjantami, żeby głównie, chodzi, głównie, tak, tak, chodzi mi głównie o szkolenia, wiesz?
Aha, żeby oni po prostu, rozumiem, przekazywali wiedzę młodym, okej. Mhm.
Chodzi mi głównie o szkolenia, żeby przekazać tą wiedzę, ale nie wiedzę książkową, bo zawsze jak kończysz szkołę, kończysz szkolenie, przychodzisz do pracy i ten stary ci mówi, zapomnij o tym, co było na szkole.
Mhm. No ale to chyba wszędzie tak jest, tak.
Tak, tak.
Tak, tak, my wiemy, że ty masz dyplom, a teraz się musisz nauczyć pracować.
Tak. A teraz musisz zacząć pracować.
Tak, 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 tak.
No właśnie. I, I to jest bardzo ważne. Ja pamiętam, jak y, kiedyś mi też tłumaczono. Pamiętaj o pisaniu notatki służbowej.
Mhm.
Notatka służbowa jest bardzo ważna. To, co napiszesz, to jest zawsze pierwsze.
Mhm. Mhm.
I, i to było ważne. I dlatego właśnie y, ci policjanci, ci emerytowani powinni być zagospodarowani przede wszystkim w szkoleniach. W szkoleniach takich, nawet no dobrze, no to szkolenia trwają cztery sześć tygodni, ale niech to szkolenie będzie jakościowe.
Mhm. Mhm.
Nie książkowe, tylko jakościowe. Normalna rzecz, że musisz się przepisów nauczyć, ale te przepisy będziesz się jeszcze uczył przez całą pracę w policji, będziesz się uczył tych przepisów. Zawsze tak jest, że musisz tych przepisów, że przepisy się zmieniają, yy, więc tego musisz się uczyć, ale właśnie, żeby...
Mhm.
I wiesz co też, yy, druga sprawa z tego, co zauważyłem ja z rozmowy z policjantami, z młodymi policjantami, właśnie oni nabywają takiej pewności siebie. W rozmowach z tymi starymi policjantami, starymi w cudzysłowie, ja nie jestem stary jeszcze wiekowo, i inni też nie są starzy, bo, <laughs> bo, ale właśnie z tymi doświadczonymi policjantami yy, oni nabywają takiej pewności siebie, że ja im to wytłumaczę, jak to wyglądało, yy, jak to ma wyglądać, jak to ma postąpić.
Mhm. No nie. Mhm. Mhm. Mhm.
I oni wiedzą, że przekazuje im tą wiedzę ktoś, kto ma doświadczenie. To właśnie był taki jak on, przeszedł.
Albo omawiasz konkretny przykład. To nie jest książkowa, tylko w czymś takim uczestniczyłem, tak?
Albo dokładnie tak. A wiesz, przykłady książkowe są przykładami książkowymi, ale jak ja rzucę jakiś przykład z mojego doświadczenia, z życia, to inaczej do tego podchodzą.
Tak. Mhm. Mhm. A tutaj też taki epizod ostatni w twoim życiu, takie, jeżeli chodzi o współpracę przy zabezpieczaniu różnego rodzaju, tak, eventów czy imprez masowych. Może to jest jakieś też pole do wykorzystania, bo mnie to na przykład zawsze ciekawiło, jak tacy, powiedz mi, właśnie bramkarze, oni są w stanie rozpoznać, że na przykład tego gościa nie wpuszczamy, bo on tu potencjalnie, no prawda, no jakiś dym będzie robił, tak? Że to...
Pracowałem na bramkach.
Mhm.
Wiem, jak to jest. To jest specyfika e, właśnie tej ochrony tych bramek, żeby mieć wyczucie.
Mhm.
No tylko, że wiesz, no ja byłem jeszcze w miarę młody, jak na te bramki, jak, jak pracowałem na bramkach, ale teraz weź jakiegoś tam pięćdziesięciopięcioletniego już policjanta, to już nie pójdzie na pracę.
Mhm. Mhm. Ale nie, nie, ja mówię, że tak on od strony takiej doradczej, nie mówię, że on fizycznie, tak?
Od strony, od strony doradczej logistyka tak, ale to też ta logistyka nie do końca da się przełożyć.
Logistyka, o, tak. Mhm.
Oczywiście tak, no, pracowałem przy tych eventach, pracowałem przy zabezpieczeniu, więc wiem, jak ustawić ludzi, yy, mało tego, wiem, jak ustawić, ale wiem też, widząc po tych moich pracownikach, którego gdzie ustawić.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne, wiesz.
Mhm.
To, że, że mam takie rozeznanie psychologiczne niesamowicie, że jednak patrząc na nich, wiem, jak to się jak zachowa, to jest też bardzo ważne.
Mhm.
Mm, to też jest jakieś pole, wiesz, przy tych zabezpieczeniu imprez masowych, no ale o czym mówimy w pandemii o imprezach masowych, imprez masowych nie ma.
Znaczy, no wiadomo, od półtora roku to jest nie, nienormalna sytuacja, no ale za chwilę wró- wrócimy, za chwilę, tak, tak.
No właśnie, no właśnie. Wybiegamy w przyszłość, wybiegamy w przyszłość, wybiegamy w przyszłość. Mówię, jesteśmy optymistami, jesteśmy, idziemy w przyszłość, tak.
Tak, wrócimy. Tak, tak, to dokładnie.
Idziemy w przyszłość. No to dobrze, że będą, to jest też, tylko że wiesz co, yy, jest bardzo dużo agencji, które wykorzystują tych policjantów emerytowanych u siebie, ale też i musimy pamiętać o czymś takim jak wypalenie zawodowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie zawsze ci policjanci w takich rolach się sprawdzają.
Aha, i wkładają energię i pasję w to, okej, rozumiem. Tak, i nie bardzo.
No, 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 no.
Mhm.
To jest, to jest właśnie taka specyfika, wiesz, między ochronami a, a, a pracą w policji.
Mhm.
Poza tym to już jest nie to. To już nie jest aż taka adrenalina, właśnie.
Mhm. No to nie jest tak, aczkolwiek zawsze, zawsze szanowałem jakby to, że ktoś potrafi w zarodku, tak, jakąś y, sytuację tak, y, tak.
Zgadza się, bo tak trzeba. Zawsze, bo pamiętaj, że najważniejsza jest prewencja, zapobieganie.
Bo tak, ale bo zobacz, jak ogląd- na pewno oglądałeś mnóstwo jakichś tam swoich bujek, nie, nagrań z bujek, jakichś pobić, że czasami y, ten motyw jest tak aż banalny, kretyński, że dwóch gości się tam na, na chodniku barkami zahaczy i potem już takie samcze ego nie pozwala jednemu drugiemu ustąpić i już jest po prostu na...
Tak. Nie, to nie jest to, że zahaczy się barkami. Wystarczy, że co ty patrzysz się na mnie i od tego się zaczyna.
To, to, to... Tak, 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 tak.
A od tego się zaczyna to, że możesz paść krew.
Tak, i to jest, ale to jest masakra, że oni w innych okolicznościach mogliby i kumplami zostać, tak? Ktoś by ich przedstawił gdzieś tu, a tu potem on już nie może ustąpić, bo on już tutaj jeszcze, tak, tak.
Zgadza się. A już ta agresja już następuje niesamowicie, więc ta, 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 ta prewencja, ta zabez...
Mhm. Tak.
przede wszystkim właśnie ta, ta, ta prewencja, żeby przeciwdziałać temu, żeby, żeby wyprzedzić to, to jest bardzo ważne.
Mhm.
No, często coś tak potrafi.
Mhm. Dobra, bo już tak, tak zmierzając pomału do, do końca, bo już jest środek tygodnia i wszyscy mamy obowiązki tam różnego rodzaju, prawda? Yy, no matki, matki, żony tam i tak dalej.
Nie wiem, o czym mówisz. A, dobrze.
Yy, powiedz mi, taka profesja, ostatnio mam wrażenie, że to się bardzo dynamicznie rozwija, no może mnie wyprowadzić z błędu, profiler kryminalny.
Świetne. Nie tylko się...
Na ile to, tak, I ja jestem, powiem Ci, dobro, nie, spoko, tylko ja jestem pełen szacunku w ogóle dla tych ludzi, jaką to trzeba mieć interdyscyplinarną wiedzę, nie wiem, wyobraźnię, żeby z jakiegoś tam oglądu miejsca zdarzenia, ile można wyczytać, prawda, rzeczy.
A wszedłem ci słowo, przepraszam. Tak, tak. Ale to się rozwija teraz też niesamowicie, ale to już działało kiedyś.
Rzeczy. Mhm.
Wiesz, ta, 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 właśnie ci profilerzy,
Mhm.
no, nie będę wycieczek osobistych robił, ale Janka Głogowskiego trzeba pozdrowić w tym momencie.
Mhm. No to jest taki, tak, chyba numer jeden w tej chwili, tak.
<laughs> Świetny mój kolega profiler. Tak, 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 ale naprawdę pomagają, wiesz co, to, to ułatwia.
Mhm.
Zawsze szuka się ułatwień w pracy. To jest najważniejsze, żeby, może nie ułatwień, ale wiesz, im szybciej wykryjesz, im szybciej rozwiążesz daną sprawę, tym efekt jest lepszy.
Mhm.
Jeżeli to przedłuża się w czasie, no to wiadomo, że już później kolejna sprawa, kolejna, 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 o tej zapominasz i, i dzieje się jak dzieje.
Mhm. No, mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast ci profilerzy robią świetną robotę, wiesz, to jednak może nie do końca ten profiler nakreśli ci profil tego, tego, tego przestępcy, nie do końca tak jest, ale bardzo pomaga, ponieważ może sobie odrzucić pewne typy, to jest bardzo ważne, bo odrzu- tak, albo odrzucić pewne typy przestępców, że to akurat czasem tak jest, zafiksuje się na jednym i myślę, że to na pewno zrobił on.
Mhm. Mhm. Albo ustali motyw, prawda? Mhm. Mhm.
I wtedy, wtedy całą energię kierujesz na tego, że to zrobił on. Profiler się czasami wprowadzi w błędu. Potrafisz zauważyć rzeczywiście tego brakującego puzla, rzeczywiście miał rację.
Mhm.
Więc nie zauważyłem jakiegoś elementu. W tym wszystkim, o czym myślałem cały czas o tym jednym człowieku, zabrakło tego elementu, bardzo ważnego elementu i ten profiler ci nakieruje na to.
Mhm.
I wtedy możesz, wiesz, masz bardziej otwarty umysł, możesz się bardziej ukierunkować yy, już na innych ludzi.
Mhm. Mhm. No dobrze, proszę Państwa, no następny raz mam nadzieję, że będzie, tak? Janku?
Tak, to jest część pierwsza. Nie zaznaczyliśmy.
Tak.
To jest część pierwsza.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i następnym razem na lepszym sprzęcie.
Część pierwsza.
Przepraszamy za tutaj techniczne warunki. Dziękujemy naszemu operatorowi, że wytrzymał wszystko psychicznie i fizycznie.
Pamiętajmy, pamiętajmy, że to jest Broadway, na Broadwayu różne rzeczy.
To jest raz, a dwa, że to jest też chłopak po przejściach, a dał dzisiaj radę. Na razie.